Każdy ma komplet moich książek. Świetnie. Zaczniemy dzisiaj lekcję od małego quizu. Ale bez obaw. Chcę tylko sprawdzić, czy je przeczytaliście. Dziękuję. Jak dużo zapamiętaliście? Te pytania. wszystkie są o nim. Jaki jest ulubiony kolor gilderoya Lockharta? Jakie jest największe osiągnięcie gilderoya Lockharta? Macie pół godziny. Uwaga! Start! <grymka> <grymka> Niewielu pamiętało, że mój ulubiony kolor to lila. Panna Hermiona Granger wiedziała jednak, że moim ukrytym marzeniem jest oczyścić świat ze zła i opracować linię eliksirów do włosów. Świetnie. Dzięki.